No siemano wariaty, ja jestem Pain, a w dzisiejszym materiale sobie troszeczkę porozmawiamy o dwóch Colinach z pierwszego PlayStation. I już na wstępie tego materiału muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o pierwszą część Colina właśnie z pierwszego playaczka, z szaraczka, to ja jestem jego ogromnym fanem. Ja się w ten tytuł bardzo, ale to bardzo kiedyś zagrywałem. I może nawet nie tyle co w pełną wersję się zagrywałem, co po prostu w wersję demonstracyjną, gdzie chyba była bodajże jedna trasa, jeden odcinek specjalny w Nowej Zelandii, jeśli się nie mylę. To pamiętam, że to bardzo, ale to bardzo katowałem. No a także sporo czasu spędziłem z wersją piracką, tak? Z wersją no nieoryginalną, którą to przedstawił mi, pokazał mi mój świętej pamięci już wujek, u którego sporo tych gier na pierwszego playaka poznałem. Między innymi okropny piąty element, o którym tak wiem, materiał w końcu będę musiał zrobić, bo mnie jeden użytkownik o to męczy. Klima, ja ten materiał o piątym elemencie w końcu zrobię, obiecuję ci. Ale tak, wracając do Colina. No właśnie Colin był jedną z tych gier, które ja uwielbiałem ogrywać u mojego wujaszka. Zawsze, kiedy tylko przyjeżdżałem do babci, bo mój wujek ogólnie mieszkał z moją babcią. A to zawsze, kiedy przyjeżdżałem do mojej babci, ja już z tyłu głowy miałem, że o tak, ja będę dzisiaj grał w Colina, ja muszę sobie pograć chociaż troszkę w Colina. Tak mi się ta gra bardzo podobała. I powiem wam, że ja potrafiłem przy Colinie nawet przy jednej, jedynej trasie, bo pamiętam, że z tym piratem też było coś nie tak, że on nie działał w pełni, chyba oferował tylko dwie albo trzy trasy, że chyba tam przy wyborze innej po prostu gra crashowała. Coś takiego kojarzę właśnie, że było z tą grą nie tak, źle był ten pirat nagrany, ale ja nawet na jednej trasie, jednym samochodem, oczywiście Subaru Imprezą, który stał się dla mnie w pewnym momencie jedną z ikon gamingu. Wiecie, widzę Subaru Imprezę właśnie z pierwszego Colina, od razu myślę giereczki. A to właśnie na jednej trasie, tym Subaru ja potrafiłem po 2-3 godziny maniaczyć. Cały czas tylko restartować sobie ten odcinek specjalny, cały czas bawiąc się doskonale. I pamiętam, że nawet doszło do momentu, w którym wujek już miał tak serdecznie dość dźwięków, jakie wydawała ta gra, jakie wydawał... Jezu, ale mi się włosy rozpiździają. Dźwięków, jakie wydawała ta gra, jakie wydawał ten samochód, że albo mi tę grę wyłączał, zmuszał mnie niejako do grania w inne rzeczy, na które nawet nie miałem ochoty. <clears throat> Piąty element. A tak czasami udało mi się troszkę wynegocjować z nim, że ej, po prostu wyłączymy dźwięk. I ja potrafiłem kolejną godzinę, dwie na jednej trasie, jednym samochodem bawić się Colinem kompletnie bez dźwięku. Tak mi się ta gra wtedy spodobała. A jak mi się gra w to teraz? Jak mi się grało w to teraz? No powiem wam szczerze, że grało mi się w to cały czas bardzo, ale to bardzo dobrze. A wiadomo, że graficznie no nie robi to już absolutnie żadnego wrażenia. No jedynie jakiś tam sentymentalny urok to będzie miało. Wy i tak zapewne macie tutaj na YouTubeku, na moim materiale troszkę lepszą tę grafikę niż w rzeczywistości, gdyż Gameplay zgrywam po prostu z emulatora, gdzie i tak tą grafikę mam troszkę podbijaną, troszkę ulepszaną. No ale absolutnie żadnego wrażenia to już dzisiaj nie będzie na was robić. Tym bardziej wrażenia żadnego nie będą robić doczytujące się elementy otoczenia czy jakieś tekstury, które faktycznie co jakiś czas potrafią wpłynąć na samą rozgrywkę, gdyż potrafią troszkę rozkojarzyć. A jednak skupienie się na jeździe w pierwszym Colinie jest bardzo, ale to bardzo potrzebne, gdyż pierwszy Colin jest, tak jak go zapamiętałem, naprawdę ciężkim, wymagającym tytułem. Tu faktycznie trzeba się mocno przyłożyć do gry, żeby skończyć na jakimś ciekawszym miejscu, żeby wykręcić jakiś ciekawszy czas, czy żeby po prostu nie wylecieć z trasy i nie rozbić sobie samochodu. Bo o ile kiedyś, jak sobie tylko o tak jeździłem jakiś odcinek, dwa, no to mi to nie przeszkadzało, że nie miałem jakiegoś dobrego czasu, a czy ten samochód rozwalałem. Tak no teraz przechodząc sobie cały ten tytuł, no jednak to już miało znaczenie, bo chciałem go po prostu przejść. A żeby przejść, no to wiadomo, że trzeba dobre czasy wykręcać, też uważać, a jak się jeździ, gdyż wiadomo, jak to w grach rajdowych, a pomiędzy paroma odcinkami mamy pit stop, mamy serwis, gdzie możemy oczywiście sobie nasz samochód naprawiać. I wiadomo, że im bardziej go zniszczymy, tym ciężej go będzie przywrócić do stanu używalności, a że tak powiem, bo każde kolejne naprawy naszego samochodu zjadają czas, którego mamy ograniczoną ilość. Jest to zasób stricte ograniczony, a który musimy mądrze dysponować. Ale to jest naprawdę fajna rzecz w Colinie, tylko mówię, teraz ten tytuł mi się wydał chyba jeszcze bardziej w sumie wymagający niż był kiedyś. Faktycznie w paru miejscach, nawet nie tyle co w paru miejscach, co przez większość mojej przygody z pierwszym Colinem. A nie chcę powiedzieć, że się męczyłem, ale faktycznie czułem, że muszę dawać siebie wszystko, wielokrotnie powtarzałem niektóre rajdy, gdyż po prostu nie dawałem rady. Ale coś mnie jednak pchało dalej, żeby bawić się z Colinem cały czas, żeby go jednak przejść. A po części było to wiadomo, że ogromny sentyment, jakim Colina darzę, gdyż swoją drogą właśnie to jest gra, która sprawiła, że ja bardzo, ale to bardzo polubiłem rajdy samochodowe właśnie w świecie gier wideo. Gdyby nie pierwszy Colin, bardzo możliwe, że mu się teraz nie zagrywał w kolejne części WRC, a czy nie chciał poznawać serii V-Rally, a nie bawił się tak dobrze z Sebastianem Loebem na PS4, czy jeszcze paroma innymi grami rajdowymi. To dzięki pierwszemu Colinowi tak bardzo polubiłem rajdy samochodowe w grach, tak bardzo polubiłem ten gatunek gier. Dlatego jest to gra dla mnie cholernie ważna, na którą zawsze będę patrzył przez pryzmat sentymentu. Zapewne nigdy nie będę w stanie o tym tytule wydać tak bardziej trzeźwego osądu, trzeźwej opinii, podzielić się z wami normalnymi, obiektywnymi wrażeniami na temat pierwszego Colina, gdyż jest to, tak jak powiedziałem, gra dla mnie po prostu bardzo, ale to bardzo ważna. A drugą rzeczą, za którą tak bardzo mi się chciało w to grać, był z pewnością w jakimś stopniu model jazdy.
Model jazdy, który no absolutnie nie jest symulacją, bo to idziemy bardziej w stronę takiego mocniejszego arcade'u, gdzie no tak naprawdę czujemy, że samochód się dość mocno ślizga po podłożu. Tutaj no raczej nie czujemy za bardzo podwalin, nawet podwalin symulacji, tylko taki typowy arcade'ik. A czy to coś złego? No sądzę, że absolutnie nie. No nie wszystkie gry muszą być symulacjami, nie wszystkie wyścigi, rajdy muszą być symulacjami. Pozwólmy też się po prostu oddać takiej czystej radości, czystemu fanu, a jakiej można sobie czerpać właśnie z zrobienia wrum wrum po kolejnych odcinkach specjalnych. Tylko, no mówię, też sądzę, że no nie każdemu, szczególnie teraz, jeżeli byście w dzisiejszych czasach chcieli do pierwszego Colina wrócić, niekoniecznie musi wam podejść fakt, że nie czujemy aż tak bardzo władzy nad samochodem, nie czujemy aż tak bardzo jego ciężaru. Faktycznie, ja wiem, że ja przy omawianiu gier wyścigowych stosunkowo często porównuję do Flatouta pierwszego, czy ogólnie do serii Flatout, a tutaj też był taki dla mnie pierwiastek flatoutowy, czyli fakt, że no nie czujemy się za pewnie na trasie, czyli czujemy, że w każdym momencie możemy stracić kontrolę nad samochodem, wypaść z trasy. Może to być dla niektórych irytujące, musicie mieć to z tyłu głowy, a jest to z pewnością też urok tego Colina. A ten naprawdę fajny klimat również buduje z pewnością całe otoczenie, to jak wykonane są trasy, bo mówię, o ile graficznie was Colin absolutnie nie zachwyci, tak jednak te trasy widać, że jak na swoje lata były naprawdę świetnie zaprojektowane, a miały masę detali, elementów otoczenia. Faktycznie czuliśmy się, w sumie dalej się trochę tutaj można poczuć, jakbyśmy brali udział w prawdziwym rajdzie samochodowym. Faktycznie jest ten klimat, jest ten urok. A plus jeszcze z takich fajnych, klimatycznych rzeczy mamy tutaj szkółkę, która nas trochę uczy jeździć, uczy podstaw, czy troszkę bardziej zawiłych mechanik, jak opanować sobie samochód, gdzie naszym nauczycielem jest sam Colin McRae, tak, czyli gwiazda, prawdziwa legenda rajdów. Jeszcze zostając przy samym Colinie, naszym pilotem, czyli gościem, który nam mówi, jak mamy jechać, co nas za chwilę czeka podczas rajdu, podczas wyścigu, jest prawdziwy pilot, jaki jeździł z Colinem. Więc tu też bardzo fajny klimacik został zachowany. I jeszcze tak kończąc w sumie opowiadanie o pierwszym Colinie, bo za chwilę sobie przejdziemy do części drugiej, a powiem wam, że jak sobie teraz to grałem, tak jak cały czas uznaję, że jest to gra naprawdę wymagająca, już nie chcę powiedzieć, że trudna, ale no jest naprawdę dość mocno wymagająca. Tak ten wymagający poziom utrzymuje się, przynajmniej w moim wypadku utrzymywał się jednostajnie. Od pierwszego rajdu do ostatniego. No może z jakimiś małymi wyjątkami, gdzie był jakiś łatwiejszy odcinek. Ale nieważne, czy to Jeździłem po jakiejś Grecji czy jakimś Monako, a tak cały czas czułem, że jest to jednakowo wymagający tytuł. No jedynie wypadkiem była Szwecja, gdzie praktycznie chyba w każdej grze rajdowej ja się na Szwecji męczę. Wiecie, to jest ten najbardziej ośnieżono, oblodzony kraj, gdzie mamy w pierwszym Colinie dla mnie najcięższe te trasy. I o ile pierwszy Colin jest grą, do której, jak już wam powiedziałem, mam ogromny sentyment, ja tą grę zawsze będę, jak przynajmniej odrobinę pozytywnie patrzał, wybaczę jej wiele, tak jeżeli chodzi o drugą część, a mianowicie Colina 2.0, tak jest to gra, w którą ja nigdy wcześniej nie grałem. Ja powiem wam szczerze, przyznam się, ja sobie tego Colinka dwójkę przeszedłem po części z ciekawości, ale jednak bardziej na potrzeby tego materiału, gdyż chciałem po prostu w jednym materiale już wam opowiedzieć o dwóch częściach, o obu częściach Colina z pierwszego plejaka. I no dobra, może to nie jest tak, że ja nigdy w to nie grałem, pewnie zdarzyło mi się, że tam parę pojedynczych rajdów, odcinków sobie gdzieś kiedyś przejechałem. Tak no nigdy nie bawiłem się z tą grą dłużej. I powiem wam, że tutaj byłem naprawdę w niesamowicie ciężkim szoku, gdyż tak jak wam powiedziałem, jak przy pierwszemu Colinowi już w dzisiejszych czasach można naprawdę sporo zarzucić, tak naprawdę przy pierwszym Colinie, jeżeli nie macie niego większego sentymentu, czy nie chcecie po prostu zobaczyć, od czego się zaczęła ta wspaniała seria, tak no moim zdaniem no nie bardzo jest po co wracać, nie bardzo jest po co sięgać. A po pierwsze o Colina, tak część druga, w którą grałem tak na poważnie pierwszy raz w życiu, to jest coś, co moim zdaniem naprawdę jest warte ogrania, warte jest sprawdzenia. Ja się z dwójeczką bawiłem naprawdę fantastycznie. Bo gdybym miał powiedzieć w takim dużym uproszczeniu, dużym skrócie, czym jest, co robi Colin 2.0, to czym jest Colin 2.0, no to to jest tak naprawdę więcej i lepiej tego, co było w Colinie pierwszym. A po pierwsze oprawa graficzna, wizualia, no stoją na moim zdaniem o wiele wyższym poziomie i to niezależnie od tego, czy grałem na emulatorze, czy na starym telewizorku, gdzie na przykład mogliście zobaczyć, że ja grałem sobie w Coliny właśnie na starym telewizorku, robiłem sobie odpowiedni klimat na moim fanpage, do którego link oczywiście znajdziecie w opisie. A tak mówię, przed tym materiałem sobie chciałem tak przyklimacić doznania, wczuć się bardziej w klimat dawnych lat właśnie grając na starym telewizorku, na oryginalnych konsolach. A tak no wizualnie naprawdę robi robotę. Wiadomo, dzisiaj was to nie zachwyci, ale to nie jest gra, która was odrzuci. Tutaj czuć faktycznie już retro urok. Nie jest to aż tak odrzucające, jak może być pierwszy Colin. Tu nie mamy aż tak bardzo migających tekstur, nie doczytuje się aż tak bardzo zauważalnie otoczenie przed nami. Więc tu już mamy naprawdę ogromną poprawę, która bardzo wpływa na grywalność, bardzo wpływa na odbiór gry i tego, jaki fun czerpiemy z gry. A drugim czynnikiem, który sprawiał, że ja się z drugim Colinem bawiłem naprawdę świetnie, o wiele lepiej niż z jedynką, jest sam model jazdy. Model jazdy, który już nie jest aż tak, nie chcę powiedzieć zręcznościowy, bo tu cały czas mówimy o bardziej arcade'zie niż symulacji, Ale tak jak w jedynce nie czuliśmy za bardzo kontroli nad pojazdem, przynajmniej ja tak nie czułem. Nie czułem za bardzo ciężaru pojazdu, no czułem, że po prostu ślizgam się po torach. Tak dwójka sprawia, że tak dwójka robi to, że faktycznie czujemy, że jedziemy cięższym samochodem, czujemy wagę tego samochodu, ba, czuć nawet, są nawet wyczuwalne różnice, kiedy sobie zmienimy inny samochód, czy sobie coś tam usprawnimy w samochodzie, pozmieniamy jakieś ustawienia między odcinkami, faktycznie jest to wyczuwalne. A nie ślizgamy się aż tak po torze, faktycznie czujemy, że jedziemy. I może to już jak się bardziej skupimy na grze, ale faktycznie są nawet takie drobne różnice w modelu jazdy, zależnie od tego, na jakiej nawierzchni jedziemy. Wiecie, jakiś asfalt, szuter, śnieg, tak dalej. Czy jedziemy w deszczu. Faktycznie takie malutkie różnice wyczuwalne i to sprawia, że w Colina dwójkę gra się moim zdaniem o wiele, ale to o wiele przyjemniej niż część pierwszą. A tak samo tras jest trochę więcej, samochodów wydaje mi się, też jest trochę więcej. A nie znalazłem tej szkółki, która była w jedynce, ale sądzę, że to nie jest aż tak bardzo potrzebny element w Colinie. Natomiast jest jeden nowy tryb, który robi fantastyczną robotę, a który, no nie chcę powiedzieć, sam siebie zjada pierwszego Colina, ale sprawia, że do dwójki chce się jeszcze bardziej wracać, o wiele bardziej wydłuża żywotność części drugiej, a mianowicie jest to tryb arcade. Bo tak, mamy tutaj w Colinie dwójce tryb, wiadomo, poza tam time trialami, które są zawsze, ale mamy taki główny tryb Championship, który jest po prostu zbitkiem rajdów, czyli można powiedzieć taka mini kariera, taki najgłówniejszy tryb, że po prostu przejeżdżamy sobie wszystkie rajdy, wszystkie odcinki specjalne. A tryb arcade, no to nie jest to, że gra się staje jeszcze bardziej uzręcznościowiona od tego normalnego trybu, że jest jeszcze bardziej luźna. Nie. Tu mamy coś na kształt Rallycrossa, które możemy znać z Sebastiana Loeba na PS4, czyli nowszych części WRC. Czyli po prostu mamy wyścigi na okrążenia, a w których udział jeszcze brać może 5 komputerowych przeciwników, czy oczywiście możemy też się bawić na split screen, na podzielonym ekranie, do czego Was bardzo zachęcam, jeżeli mielibyście okazję w drugiego Colina sobie z kimś zagrać, to split screen oczywiście robi robotę, ale tak, mamy normalne wyścigi na okrążenia i powiem Wam, że to jest po pierwsze tak fantastyczne urozmaicenie, że no nie tylko mamy cały tryb rajdowy, te odcinki specjalne, które nam sprawiają masę radości, tak no mamy jeszcze kompletnie nowy tryb, czyli te normalne wyścigi. I to sprawia, że z Colinem dwójką chce się jeszcze więcej czasu spędzać, chce się do niego wracać. A no faktycznie, jeżeli nadszedłby moment, że troszkę wam się rajdy znudzą, możemy odpalić tryb arcade i się bawić kolejnymi mistrzostwami, w tym wypadku już w normalnych wyścigach. Jeżeli miałbym już tak powoli kończyć ten materiał, to tak jak pierwszego Colina darzę ogromnym sentymentem. Jest to gra dla mnie niesamowicie ważna.
która rozpaliła we mnie taką miłość, bardzo dużą sympatię do gier rajdowych, tak no jednak muszę uczciwie stwierdzić, że teraz po graniu części drugiej, również na pierwszym PlayStation, bo ogólnie w wersji PC-owej nigdy, ale to nigdy nie grałem. Jeżeli w nie graliście, to podzielcie się proszę opinią w komentarzu, czy są jakieś zauważalne różnice co do wersji konsolowych. Ale no uczciwie przyznając, mówiąc, część druga no zjada na śniadanie jedynkę, sprawiając, że tak jak uwielbiam, kocham część pierwszą, tak chcąc sobie w jakieś rajdy na PS1 pograć, chcąc sobie pograć w Colina, no będę sięgał po prostu po część drugą. Gdyż jest to gra w każdym, naprawdę w każdym elemencie lepsza od swojego poprzednika, robiąca rzeczy, które Colin pierwszy miał na powiedzmy takim se poziomie, porównując do dwójki, a no sprawia, że model jazdy, sprawia, że sama jazda, same wyścigi są naprawdę mega przyjemne. Właśnie dzięki temu, że czujemy ciężar pojazdu, czujemy, że faktycznie czymś jeździmy, czy dzięki kompletnie nowemu trybowi, tak jakim jest ten powiedzmy troszkę rallycross, czyli tutaj i kontentowo, i jakościowo dwójeczka mocno zjada jedyneczkę. Ale oczywiście w sekcji komentarzy chętnie poczytam wasze zdanie na temat i czy to części pierwszej, czy to części drugiej, czy może nawet całej serii, którą sądzę, że prędzej czy później sobie przelecimy na kanale. Powolutku już się na przykład zabieram za część trzecią na PS2, czy część czwartą na pierwszym Xboxie, którą zamierzam pokatować troszkę na kierownicy, co może też być ciekawym doświadczeniem. Ale no mówię, sekcja komentarzy też należy do Was, a podzielcie się proszę waszym zdaniem, czy na temat tego materiału, czy ogólnie na temat omawianych dzisiaj gier. Chętnie z jakiejś dyskusji z wami wejdę. No a tak to co, to chyba będzie wszystko, co chciałem wam na temat Colinów powiedzieć. Ja się bardzo cieszę, że w końcu sięgnąłem po dwójkę, gdyż no otworzyła mi mocno oczy, a na temat tego, jak jedynka w dzisiejszych czasach już się no tak naprawdę w ogóle nie broni, jedynie się broni przez pryzmat sentymentu, a dwójka jakościowo faktycznie, moim zdaniem, po chyba ponad 22 latach od premiery, to dalej jest topka, jeżeli chodzi o gry rajdowe, ale to moje zdanie. No a tak to co, jeżeli chcecie być na bieżąco ze mną, z tym sobie w internecie robię, to wszystkie niezbędne linki do Instagrama czy też Facebooka znajdziecie oczywiście w opisie tego materiału. Ja wam już bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do następnego, elo!